Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. To Ola Żelazo. Zapraszam Was serdecznie na ćwiczenia na płaski brzuch, na pozbywanie się oponki. Będzie to dziewięć minut ćwiczeń, intensywnych ćwiczeń, które robią robotę. Wszystkie wykonamy na macie, większość w pozycjach stojących. Będzie dużo mocy, także przygotujcie się na to i będzie spalanie tego obszaru, tego, który wiecie, cze-, cie-, często nam ciąży. Do zobaczenia na ćwiczeniach. Właściwie zaczynamy już. trzy, dwa, jeden, let's go! Ruszamy ręce za uszy i łokieć do kolana na dwa. Raz, dwa. Chcę, żeby nasz brzuch dzisiaj spłonął. Trening nie będzie długi, ale taki fajnie intensywny. Chcemy się pozbywać oponki, mieć mocny, płaski brzuch i właśnie dzisiaj do tego dążymy. Hop, hop. Wysoko kolano, do łokcia, żeby zaangażować też skosy. Hop, hop. Fantastycznie. Tutaj tempo jest ważne, bo wiecie, im większe tempo, tym więcej spalimy kalorii. A jeszcze popracujemy nad mięśniami brzucha, czyli będzie idealnie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. I pojedynczo. I raz, dwa, raz, dwa. Fajnie. Mm, nie zapominamy o najważniejszym, czyli o oddechu. Jeszcze chwila. I osiem, siedem, lubicie to odliczanie, <laughs> prawda? Pięć i cztery, trzy, dwa i jeden. Ok. Kolejne ćwiczenie. Będziemy unosić wysoko nogę i w tym samym momencie robimy krążenie ramieniem i dotykamy przeciwległej dłoni. Wydech, wydech, wydech. Tutaj to uniesienie nogi bardzo ładnie angażuje nasze dolne mięśnie brzucha, czyli właśnie to miejsce, gdzie lubi się gromadzić nasz tłuszczyk, ale my mu na to nie pozwolimy właśnie dzięki tym ćwiczeniom. Czy macie już lekką zadyszkę? Tak jak ja? No i bardzo dobrze, doskonale, właśnie tak ma być. Jeszcze troszkę. Wydech, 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 wydech. Osiem i siedem, super. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Wow! Przejdźcie na przód maty, żeby matę mieć przed sobą. Będziemy przechodzić do pozycji deski. W deski robi, w desce robimy cztery wspięcia kolana do brzucha i podnosimy się. No to ruszamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop. I z powrotem. I wracamy. Jej. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeśli jest nam trudno skakać, to na pieszo przyciągamy kolana do brzucha. Dobrze. I teraz do tego ćwiczenia, jak jest za mało mocy, to dodajemy na górze wyskok. Fantastycznie. Lecimy. Jej. I ciach. I na dół. I raz, dwa, trzy, cztery. Wyskok. Jeszcze cztery takie powtórzenia. Damy radę, oczywiście. Bo jak nie my, to kto? Cztery, trzy, dwa, jeden. Wolniej liczę niż ćwiczę. <laughs> Fajnie. Cztery i góra. Ostatnie powtórzenie. Hop, dwa, trzy, cztery i wyskok. Wow, jest moc, jest ok. Dobra, to teraz ramiona przed sobą. Będziemy robić skręty i na trzy unosimy raz jedno, raz drugie kolano. Trzy, raz, dwa, trzy. Huu. <laughs> Rozgrzaliście się? Ja bardzo. Najbardziej właśnie lubię ten moment w treningu, kiedy czuję już taką fajną, porządną rozgrzewkę. Sz, sz. Dynamicznie skręty. To też lubi nasz brzuch. Znaczy właściwie on tego nie lubi. On się będzie zmniejszał przez to, co my <laughs> dzisiaj tutaj robimy, jak sobie szalejemy. Jeszcze chwila. Hop. Tu też nie boimy się tempa. Dajemy czadu. Trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, trzy, dwa, jeden. Woo! Dobra, lecimy dalej, co? Będziemy robić cztery kolana na jedną stronę i na drugą. I też dynamika. Raz, dwa, trzy, cztery i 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 raz, dwa, trzy, cztery. Super! Trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze.
Chwila. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Brzuch napięty. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Czujecie? Jakie fajne rzeczy się dzieją w brzuchach? Juhu! No to lecimy dalej. Stańcie w szerokim rozkroku, skierujcie palce na zewnątrz, zejdziemy do plie, zostaniemy sobie nisko, ręce zakładamy za uszy, uwypuklamy klatkę piersiową i robimy skłony w jedną i w drugą stronę. W jedną i w drugą. Tak jest. Raz, dwa. Starajcie się utrzymywać biodra nisko, żeby one się będą chciały podnosić oczywiście, bo nasze ciało dąży do pozycji, w których jest nam po prostu wygodnie i nie mamy żadnego wysiłku. Ale pamiętajcie, jesteśmy na treningu i na treningu warto dać z siebie więcej. Czyli biodra schodzą nisko, zbliżamy się do końca. Z każdym jednym ruchem jesteśmy coraz bliżej końca naszego treningu, naszego dbania o siebie, napełniania się super energią i endorfinami oczywiście. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wyprostujcie tułów, doprostujcie nogi, palce, pięty, palce, pięty. I na zakończenie marsz z takim wysokim unoszeniem kolan, żeby znowu uniesieniem kolana mocno zaangażować mięśnie brzucha. Okej, troszeczkę nasz puls spada. Napiszcie mi w komentarzu, jak Wam poszedł trening, jak było, jak się czujecie. Jeśli jest energia, przechodzimy do kolejnych treningów, a jeśli jest już wystarczająco, to i tak było super, bo zrobiliśmy razem fantastyczny trening. No i teraz jesteśmy gotowi, mam nadzieję, że jesteśmy, żeby powiedzieć nasze dwa magiczne słowa, a zatem trzy, dwa, jeden, mamy to! Woo, woo, woo! Kochani, dziękuję bardzo za ten trening spalający nasze oponki, nasze brzuchy, naszą tkankę tłuszczową, której nie chcemy, nie potrzebujemy, chcemy się jej pozbyć, to właśnie się jej pozbywamy. Dziękuję za dziś i zapraszam na kolejne treningi. Pamiętajcie, żeby zadziałały te ćwiczenia, należy je wykonywać regularnie. Do zobaczenia na macie. Buziaki. Mua!